Witam wszystkich. Dzisiaj jem kaszę gryczaną w sosie śmietanowo-grzybowym, czyli kolejne danie w kubku. Waga 72 gramy, kaloryczność 269 kilokalorii. Oprócz kaszy gryczanej typu instant niecałe 60%. Mamy warzywa suszone, jedynie 4,4%, czyli bardzo malutko. Jest marchewka, cebula, szczypiorek, pietruszka, cebula smażona. Mamy też grzyby, pieczarki, borowiki, ale to dość skromne ilości. Bez dodatku glutaminianu, bez barwników, czyli bardzo dobrze. W składzie też tu nic groźnego ja nie widzę. Wiadomo, gdzie to wyprodukowane, przez kogo, więc otwieramy. Oczywiście jak zwykle nie podali, ile wody przygotować. Jak nie mamy gdzie odmierzyć, to oczywiście kreska w środku jest. Ale ja bym wolał wcześniej wiedzieć, ile tej wody trzeba przygotować. Jednak w tym czasie gotuje się woda. Zalewamy wodą. No w granicach 200 ml, raczej nie więcej. No i porządnie trzeba wymieszać, aby żadne grudy tu nie powstały. Czas oczekiwania to przynajmniej 7 minut, aż nam się to wszystko zrobi. Odpowiedni czas minął. Tak to wygląda po zrobieniu.
Powiedziałbym, dość gęsto tu jest. Danie oczywiście jest bezmięsne, więc jak chcemy więcej kalorii, to możemy sobie coś tutaj dorzucić. Suszona wołowina, kabanosy, czy coś tam z puszki. No niestety trochę słońce przeszkadza, ale słońca nie da się przestawić. No, sos ten grzybowy jak najbardziej jest tu wyczuwalny. Nawet powiedziałbym, że dość sporo grzybowy. Niby, że mało było grzybów, sądziłem, że raczej będzie kiepski smak, ale jednak jest bardzo dobry. Szkoda tylko, że tych warzyw jest tak malutko. Powinno być zdecydowanie więcej. No, jakiś płatek tutaj grzyba zapewne jest. No dokładnie. Kilka już takich widziałem, takich ciemnych płatków. Czyli jednak grzyby są, a nie tylko smak grzyba. Nie jest w smaku to jeszcze takie złe, chociaż raczej żadnej rewelacji to tutaj nie ma. Może jakby dodać tutaj więcej mięsa, znaczy w ogóle mięsa, nie więcej. Co ja mówię? Przecież tu w ogóle nie ma mięsa. Ale z mięsem na pewno było to smaczniejsze. Zdecydowanie. No ale ogólnie nie jest złe. Jak na produkt typowo marketowy i w dodatku w kubku. Chociaż zrobienie takiego czegoś samemu na pewno jest to bezproblemowe do zrobienia. Znacznie niższym kosztem niż tutaj. No ale musiałem kupić i spróbować, jak taki gotowy produkt smakuje. No ogólnie nie jest jeszcze tak źle. Sądziłem, że będzie gorzej, bo niektóre kubki kiepsko smakują. Tu powiedzmy, że jest powyżej średniej.
Jak ktoś chce sobie spróbować, może sobie kupić. Oczywiście cena i gdzie to zostało kupione będzie pod spodem w opisie. To oczywiście jeszcze nie wszystko. Jest to jak zwykle film 2 w 1, o czym zapomniałem wspomnieć na samym początku. Teraz będzie o ładowarce solarnej, która została zakupiona dzięki widzowi mojego kanału Deno 1989, za co bardzo dziękuję. Słońce jak na razie świeci, w pobliżu chwilowo żadnych chmur nie ma, czyli dobrze. Test naładowania małego powerbanka przy pomocy ładowarki solarnej. Powerbank oparty jest o ogniwo 18650 o pojemności 3250 mAh. W tej chwili mamy 5,9 V oraz 0,54 A. I sprawdzimy po godzinie, jak to się nam naładuje. Minęła godzina. Naładowało się 515 mAh. W tej chwili jest 5,14 V oraz 0,52 A. Tam się wahało między 0,45 a 0,71 A. W międzyczasie dwie mniejsze chmury przechodziły przez słońce, więc pewnie by się to nieco lepiej podładowało. No ale to i tak są bardzo dobre wartości dla tego małego, taniego powerbanka. W zasadzie ładowanie tego powerbanka nie różni się niczym od ładowania tutaj przez ładowarkę solarną, jak i ładowanie w domu zwykłą ładowarką. Także jak najbardziej test to przeszło. Spokojnie do drugiego wyjścia możemy podłączyć inne urządzenie o małym poborze i w tym samym czasie będziemy mogli ładować dwa urządzenia. Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.